Cześć! Dziś porozmawiamy o przygotowaniu wyważarki do sezonu. Pokażemy tylko te czynności, które Ty jako użytkownik możesz wykonać własnymi siłami. Pamiętaj, wyważarkę należy utrzymywać w czystości. We wnętrzu wyważarki nie mogą się znaleźć błoto, pył ani woda. Ponadto do czyszczenia wnętrza wyważarki nie wolno używać acetonu ani rozpuszczalników. Bardzo ważne, wszystkie czynności konserwacyjne wykonujemy na odłączonym zasilaniu. Odkręcamy śruby dookoła panelu wyważarki. Dmuchamy suchym, sprężonym powietrzem wewnętrzne części wyważarki. Dmuchamy na czujnik położenia pokrywy koła. Czyścimy czujnik wysięgnika i listwy wysięgnika. Oczyszczamy czujnik położenia wału i tarczę czujnika. Oczyszczamy z pyłu tarczę i listwę za pomocą czystej szmatki. Pamiętaj, nie wolno do tego używać chemii. Sprawdzamy stan paska prowadzącego. Zdejmujemy pasek z rolki. Sprawdzamy go wizualnie. Powinien być czysty, nie może też nosić żadnych śladów uszkodzeń. Sprawdzamy pasek na dotyk. To w ten sposób, jak teraz pokazuję. Nie powinno pojawić się żadnych śladów na pasku. Usuwamy pył z powierzchni rolki pod paskiem. Do tego celu używamy czystej ściereczki z dużą ilością spirytusu. Dlaczego to takie ważne? Czyszcząc pasek i koło pasowe zyskujemy pewność, że wyważanie będzie teraz jeszcze dokładniejsze. A poza tym eliminujemy też ryzyko, że pasek zacznie się ślizgać przy wyważaniu cięższych kół. Teraz będziemy czyścić wał i flanszę wyważarki. Aby oczyścić wał, używamy preparatu do oczyszczania, np. odrdzewiacza w sprayu. Wciskamy osłonę sprężyny za pomocą stożku w celu zdjęcia zabezpieczenia. Zdejmujemy nakrętkę szybko mocującą, a także zabezpieczenie i sprężynę. Oczyszczamy wnętrze flanszy. Oczyszczamy z zabrudzeń również sprężynę, a także pokrywę. Składamy wszystko w odwrotny sposób. Wkładamy sprężynę, zabezpieczenie, a także pokrywę do wnętrza flanszy. I wkładamy z powrotem zabezpieczenie.
I jeszcze jedna ważna rzecz przed sezonem. Pamiętaj, żeby sprawdzić stan stożków, nakrętki szybko mocującej, a także wału. To jeszcze nie wszystko, jeżeli chodzi o przygotowanie wyważarki do sezonu. Bardzo ważne jest też wykonanie kalibracji urządzenia. Jednak tym razem nie będę Ci tego pokazywał, ponieważ ten model jest jedynie przykładowy, a procedury kalibracji mogą się różnić w zależności od tego, jaką masz wyważarkę. Dlatego zawsze warto sprawdzić swoją instrukcję obsługi.